Witam Was, Major Kopyto, w kolejnym, w kolejnym odcinku Zapytaj Majora. Dzisiejsze pytanie należy do Alulal sześćdziesiąt sześć. Zadał pytanie, jak dorobić się trochę floty. No cóż, floty w Polsce, no to wiadomo, no ciężko z tym jest, ciężko, ale dam wam sposób, w jaki sposób można to e, pominąć, słuchajcie. No, najpierw, żeby coś wyjąć, trzeba coś włożyć. Także musimy zainwestować w następujące rzeczy. Ponton, kamizelka ratunkowa, uzbrojenie oraz, jeżeli chcecie dorobić się tego w nocy, yy, noktowizor. Te cztery rzeczy. Warto też zastanowić się nad wzięciem paru ziomków do yy, pomocy. Pakujemy to wszystko do samochodu i udajemy się do trzech Pols-, do wyboru oczywiście, do jednego z trzech miast. Może to być Kołobrzeg, Mielno bądź Ustronie Morskie, w zależności komu jest bliżej. Wypakowujemy to wszystko tam, wrzucamy to ponton na wodę, wsiadamy do pontonu, a następnie płyniemy prościuteńko na wprost do Szwecji. Szeregowy Kisiel widzę, że dzisiaj jest na widelcu. Płyniemy do Szwecji. W Szwecji jest takie... Dopłyniemy prosto, płynąc prosto, dopłyniemy do miasta, które się nazywa Karlskrona. I tam w tej Szwecji, akurat w tym mieście, zacumowane są jednostki szwedzkiej marynarki wojennej. Pod osłoną nocy, bądź jeśli macie jaja jak berety, to w biały dzień wpadacie na statek, wybijacie wszystkich marynarzy i odpływacie statkami w bliżej nieznanym kierunku, czyli oczywiście z powrotem do Polski. W ten sposób dorobicie się floty mniejszej lub większej, w zależności. No, musicie potem o nią dbać, bo w pewnym momencie może się zdarzyć, że ktoś inny zapragnie mieć więcej floty od was i zabierze wam tą flotę. Także przez jakiś czas będziecie oczywiście właścicielami jednej z największych flot w Polsce. To tyle, bardzo ciekawe pytanie. Kolejne pytanie zadajecie mi poniżej. Trzymajcie się, pozdrawiam was Major Kopyto z żołnierskim pozdrowieniem. Do następnego. Czuwaj!